Uważam pana za człowieka odważnego, o wielkim dorobku artystycznym. Co przekazałby pan młodzieży? Jaką definicję podałby pan sukcesu?
Dzisiaj pani myśli. O, o, o. Trudne. Dobre pytanie, poproszę o następne. Tak zawsze mówię w takiej sytuacji. Nie, nie, nie chcę się wykręcać. Powiem pani, o co chodzi. Mnie się wydaje, że, że to niekoniecznie ja muszę być tym, który do was przemówi, a liczę na to, że, że jest dość dużo młodych ludzi, którzy w jakiś sposób po nas przejmują pałeczkę i których porozumienie z tą młodą widownią jest o wiele bardziej naturalne i o wiele bardziej oczywiste. Nie wiem, czy młodzież tak lubi i tak chce przejmować nauki starców nad grobem. Woli raczej rozmawiać ze swoimi rówieśnikami. I ja myślę, że takie filmy się pojawią, bo widzę i takich reżyserów, i takie możliwości. Myślę tylko, że polskie kino stoi przed, przed dobrym momentem, bo w nowej sytuacji, która trwa przez te kilkanaście lat, było takie złudzenie, że kino, ponieważ jest przemysłem, jak wszystkie inne, nie musi być wcale wspomagane przez państwo. Wystarczy, że są kina, płacą bilety, na te filmy idą, na te nie idą, no to niech oni robią filmy. Tymczasem Europa już dawno doszła do wniosku, że jeżeli się powstaje kinematografia narodowa, to ta kinematografia narodowa zawsze ma ograniczony rynek. Oczywiście są takie kraje jak Francja, dużo ludzi mówi po francusku. Jeszcze lepiej jest z Hiszpanami, jeszcze więcej ludzi mówi po hiszpańsku. Każdy film hiszpański ma ogromny rynek. No ale film polski ma ograniczony rynek. To co by znaczyło, że my już nie możemy rozmawiać za pomocą filmu z naszym społeczeństwem, dlatego że e, po pierwsze nikt nie będzie produkował polskich filmów, bo on nie jest nimi zainteresowany, a po drugie te filmy nie mają żadnego dojścia do kin. Nie. Francuzi stworzyli bardzo e, głęboki, bardzo e, uzasadniony system wsparcia dla kinematografii. Mianowicie utworzyli ustawę, która mówi o tym, że kino nie jest przemysłem, tylko kino mówi narodowym językiem i nikt inny tego nie robi.
Jeżeli my nie zrobimy polskich filmów, no to tylko możecie liczyć na to, że amerykańscy reżyserzy będą wam mówić, jak żyć, albo jacyś inni. A my byśmy chcieli opowiedzieć swoje losy, tak jak to kino, co, o którym żeśmy mówili, Polskiej Szkoły Filmowej. W związku z tym <clears throat> uważamy, że i u nas jest potrzebny system, który dopomaga narodowej kinematografii. I dwa lata temu udało nam się przeprowadzić ustawę o kinematografii, która na, nareszcie wspiera naszą produkcję. Zobaczcie, jak wiele filmów jest pokazanych na festiwalu w Gdyni w tym roku, a jeszcze kilkanaście zostało, że tak powiem, odrzuconych, czyli powstało około czterdziestu filmów. Można było zrobić taki film jak Katyń. Jeszcze niedawno na taki film nie znalazłem środków, nie, nie dostałbym wsparcia. Bardzo trudno byłoby zrobić film o takim, no tak powiem, zobaczycie Państwo, no widowiskowy, bo to było nieuniknione. W związku z tym myślę, że kino polskie powoli się odradza i że młodzi nasi koledzy dadzą może lepszą receptę życia dla młodzieży. Wasi rówieśnicy na pewno potrafią to zrobić lepiej, lepiej niż my.
Jest pan po premierze swojego filmu ostatniego i chciałbym, aby pan odpowiedział, czy reakcja publiczności na pana dzieło była pa- dla pana zadowoleniem, czy też ma pan jakieś obiekcje?
Wie pan, na razie film się skonfrontował z trzema widowniami. Pierwsza to jest widownia <clears throat> złożona z recenzentów filmowych. Im pokazaliśmy najpierw, dlatego że ja prosiłem, jak zaczynaliśmy, ja, ja prosiłem, jak zaczynaliśmy realizację filmu, żeby oni nic nie pisali o tym filmie, żeby zaczekali chwileczkę, bo ja się bałem, że zrobi się w prasie dyskusja o filmie, którego jeszcze nie ma. A ponieważ to jest te, temat drażliwy, każdy ma coś do powiedzenia w tej sprawie, bolesny, wiele rodzin e, e, przeżywa do dzisiaj e, tą tragedię, że ja będę pod jakimś straszną presją. Że dlaczego zrobiłem taką scenę, a nie inną, no a mówię, dajcie mi zrobić film, jak zrobię film, odpowiadam za niego, ale nie przeszkadzajcie mi w trakcie realizacji. I rzeczywiście muszę powiedzieć, że udało się doprowadzić do tego, że o filmie rzeczywiście nie było nic. W związku z tym Pierwszy, pierwsza widownia, która zobaczyła ten film, no to byli ci, którzy wyszli mi naprzeciw, recenzenci filmowi. Druga widownia składała się z tych, którzy zrobili film, ich przyjaciół i rodzin e, e, katyńskich. E, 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 dobrze mówię, tak. A trzecia była wczorajszą premierą w Teatrze Wielkim. E, co jest ciekawe może i co, co mogę powiedzieć, że chyba wiele mówiącą jest reakcja na końcu filmu. Że, że zwykle jest tak, taki zwyczaj, że film jest nagradzany oklaskami, widownia chce dać wyraz temu, że jej się podoba film, mniej czy więcej. E, tu zapanowała całkowita cisza, ktoś się odezwał i, i zapadła zupełna cisza. Natomiast na drugim pokazie stało się coś takiego, czego w najśmielszych snach nie mógłbym sobie wyobrazić. Jak się skończyła muzyka, bardzo piękny, udało mi się, że muzykę do tego filmu dał mi Krzysztof Penderecki. Muzyka kończy się takim westchnieniem już po śmierci tych zakopanych, zamordowanych oficerów. Nagle na widowni zaczął ktoś odmawiać Ojcze Nasz. I jeszcze kilka głosów to podjęło. Muszę powiedzieć, że to jest wiele mówiące. Bo ja myślałem jednak, że robię film historyczny z przeszłości. No, trzeba zrobić ten film, dlatego że to jest część naszej historii i nawet jeżeli by nie było żadnego innego powodu, to w tej panoramie dziejów, którą mnie się udało zrobić od legionów, od legionów Dąbrowskiego, które idą przez Italię i śpiewają Jeszcze Polska nie zginęła, do Wałęsy, który dużym długopisem z Ojcem Świętym podpisuje z rządem e, e, sierpniowe, e, sierpniowe umowy, no to jednak by zabrakło tego filmu. Ale nigdy nie przypuszczałem, że on może jeszcze ciągle budzić takie żywe e, refleksje. Także tak, tak został odebrany film e, wczoraj, natomiast na, e, na tej premierze w Teatrze Wielkim pojawiła się ogromna ilość dziennikarzy, fotografów i to też wydaje mi się no, pewną nowością. To znaczy, że film może być, polski film może też budzić większe zainteresowanie, a to jest bardzo nam potrzebne, dlatego że ja pamiętam właśnie, że każdy kolejny film e, Polskiej Szkoły Filmowej to było wydarzenie społeczne. A potem jakby kino się cofnęło, Zajęło się samo sobą. To teraz właśnie poczułem, że znowu coś się takiego odradza w społecznym zainteresowaniu filmem. To jest dobrze. To, to, to ucieszyłem się nie tylko ze względu na mój film, ale myślę, że może jest tak. W tym roku zresztą będziemy mieli bardzo ciekawe, ciekawą statystykę, bo zapowiada się na to, że w kinach duża część widowni obejrzała polskie filmy. Duża część. Także na tą część można liczyć, jeżeli się robi polski film. Widocznie jest coś takiego, że widownia w kinie oczekuje polskiego filmu. I to jest głęboko optymistyczne.